W dzisiejszych wieściach z ratusza. Marsz Żywych. Pieniądze w ręce osiedli.
Udało się zrealizować wiele ciekawych pomysłów.
Spotkanie z Różą Thun.
Uczniowie Gimnazjum nr 2 w Oświęcimiu zaimponowali mi dzisiaj nieprawdopodobnie.
Dzień Amerykański w Miejskiej Bibliotece Publicznej.
Jestem naprawdę pod wrażeniem.
W tym roku mija 25 lat od pierwszego Marszu Żywych. 8 kwietnia tego roku uczestnicy marszu, upamiętniając ofiary zagłady, przeszli tradycyjną już trasę z byłego obozu Auschwitz I do Birkenau. Tegoroczny marsz w sposób szczególny upamiętniał 70. rocznicę powstania w warszawskim getcie. Marsz Żywych to projekt edukacyjny, w czasie którego Żydzi z różnych krajów, głównie uczniowie i studenci, odwiedzają miejsca zagłady utworzone przez Niemców podczas wojny. Poznają także historię Żydów w Polsce, spotykają się z rówieśnikami i polskimi sprawiedliwymi wśród narodów świata. Kulminacją projektu jest przemarsz 3-kilometrową trasą z byłego obozu Auschwitz I do byłego obozu Auschwitz II Birkenau, by uczcić pamięć ofiar Holokaustu. Marsz Żywych organizowany jest od 1988 roku przez Ministerstwo Edukacji Izraela i organizację March of the Living. Odbywa się 10 dni po święcie Paschy w dniu zwanym Jom HaShoah. Wówczas Żydzi zapalają świece pamięci i odprawiają nabożeństwa ku czci ofiar Holokaustu. Coraz więcej miast chce się dzielić budżetowymi pieniędzmi ze swoimi mieszkańcami i im oddaje głos w kwestii ich wydatkowania. Tak jak Oświęcim, który w tym roku przekaże do dyspozycji rad osiedli 300 tysięcy złotych. Złożonych propozycji jest sporo, od monitoringu po wyposażenia placów zabaw czy siłowni zewnętrznych, po wykonanie chodników. Realizacja przedsięwzięć wskazanych przez rady musi być najpierw sprawdzona pod względem formalno-prawnym. Wykonaniem zajmuje się Urząd Miasta lub jednostki mu podległe. Teraz trwają przygotowania do procedur przetargowych. Drobne remonty i inwestycje prowadzone będą latem.
Ta inicjatywa, którą rozpoczęliśmy w tamtym roku, czyli roku 2012, żeby oddać władztwo radom osiedlowym w zakresie decydowania w przypadku drobnych remontów, drobnych decyzji, była trafionym pomysłem. Przeznaczyliśmy 300 tysięcy złotych, które zostały w pełni wykorzystane przez Rady Osiedlowe. Udało się zrealizować wiele ciekawych pomysłów, czy to właśnie głównie doposażenie placu zabaw, ale także i monitoring, wykonanie częściowo chodników w niektórych obszarach, więc tych pomysłów było wiele. Też jest ważne, że dzięki właśnie tej inicjatywie udało się w jakiś sposób uruchomić pomysły, zarówno też i rad osiedlowych, ale myślę, że też mieszkańców, bo przecież tak naprawdę ten projekt jest skierowany do mieszkańców i to mieszkańcy powinni właśnie wnosić swoje pomysły, swoje postulaty do rad osiedlowych. Ale dzięki dobrej współpracy pomiędzy radami osiedlowymi i Urzędem Miasta udało się właśnie to w tamtym roku zrealizować i w tym roku jest podobnie. Przeznaczyliśmy 300 tysięcy złotych. Jesteśmy na etapie już właśnie wyboru wniosków. Rady osiedlowe przedstawiły nam propozycje i przystąpimy do realizacji. Mam nadzieję, że w wielu nowych miejscach Oświęcimia właśnie te Niekiedy drobne rzeczy będą poprawiały warunki życia mieszkańców Oświęcimia.
Czy oddanie puli pieniędzy w ręce mieszkańców, by decydowali, jak je wydać, to dobra propozycja? Pytamy mieszkańców Oświęcimia.
Uważam, że ten pomysł, który powstał w tamtym roku, broni się sam poprzez to, co zostało chociażby w tamtym roku 2012 wykonane przez wszystkie rady osiedli. W roku 2012 Rada Osiedla Północ między innymi zrealizowała przede wszystkim wykonaliśmy kilka nowych koszy na śmieci, które na ciągach komunikacyjnych, gdzie tego brakowało, przez co chodniki były zaśmiecane notorycznie. Teraz problem ten zniknął. Zostały wykonane nowe place zabaw, chociażby na ulicy Kasprowicza. I w tym roku myślę, że będziemy kontynuować te właśnie zadania.
Pieniądze na poszczególne rady dzielone są proporcjonalnie do liczby mieszkańców. Na największą pulę może liczyć Zasole, które dysponuje budżetem ponad 56 tysięcy złotych. W ubiegłym roku 12 rad osiedli wykorzystało 300 tysięcy złotych na zgłaszane przez mieszkańców dzielnic projekty.
W tym roku między innymi właśnie w tym miejscu powstanie nowy plac zabaw. Te huśtawki, które znajdują się za nami, zostaną wycięte, zostaną postawione nowe, bezpieczne. Będziemy chcieli jeszcze doposażyć chodniki w kosze na odchody zwierząt i powstaną trzy nowe tablice ogłoszeniowe dla Rady Osiedla, ponieważ no, to był prośba to była mieszkańców, żeby takie tablice się pojawiły. Więc te tablice zostaną w miejscach, gdzie najwięcej mieszkańcy naszego osiedla przebywają, w takich miejscach te tablice właśnie zostaną umiejscowione, aby informacje na bieżąco trafiały do mieszkańców bezpośrednio.
Od 1967 roku 2 kwietnia w dniu urodzin Hansa Christiana Andersena obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Książki Dziecięcej. Jego celem jest inspirowanie zamiłowań czytelniczych i zwrócenie uwagi na literaturę dziecięcą. Ponieważ w tym roku gospodarzem obchodów są Stany Zjednoczone, w Oświęcimskiej Galerii Książki będziemy zapoznawać się z literaturą, kulturą i historią USA. Z biblioteki do Kansas i z powrotem to hasło towarzyszyło świętowaniu Dnia Amerykańskiego. W turnieju opartym na klasyce amerykańskiej literatury dziecięcej, Czarnoksiężniku z Krainy Oz, rywalizowały cztery drużyny z oświęcimskich szkół podstawowych. Gościem specjalnym była tego dnia w bibliotece Ellen Germain, konsul USA, która opowiadała o życiu w Ameryce. Ważnym, stałym już elementem obchodów Międzynarodowego Dnia Książki Dziecięcej w naszej bibliotece jest również Noc z Andersenem, która w tym roku będzie miała miejsce z 5 na 6 kwietnia, a jeszcze do 13 kwietnia w Galerii Przechodnia można oglądać wystawę Radość książek dookoła świata z przystankiem w USA.
Jestem naprawdę pod wrażeniem. Uczniowie są taki zdolni i pytania były naprawdę Świetnie i bardzo, bardzo inteligentnie i bardzo też wydaje mi się, że oni są naprawdę interesowani w Ameryce i oni chcą wiedzieć, co się dzieje w Ameryce i jaka jest życie. I też oczywiście ten konkurs był naprawdę bardzo zabawny i coś bardzo no, świetnego dla mnie, żeby zobaczyć i żeby uczestniczyć w tym konkursie.
4 kwietnia Miejskie Gimnazjum nr 2 w Oświęcimiu było gospodarzem ciekawego spotkania przygotowanego w ramach obchodów Roku Kultury w Oświęcimiu. Spotkanie, którego tematem był Kulturalny Ekoobywatel Europy, zrealizowane zostało w dużej części przez samych uczniów szkoły jako swoista odpowiedź na propozycję Centrum Edukacji Obywatelskiej do podjęcia debaty na temat lokalnego ekorozwoju. Gościem honorowym była Róża Thun, posłanka do Parlamentu Europejskiego. Spotkanie przygotowane w formie debaty miało skłonić uczniów do refleksji nad poziomem kultury w ujęciu lokalnym i europejskim. Poza panią europoseł wśród dyskutantów nie zabrakło innych gości, m.in. Janusza Chwieruta pełniącego funkcję prezydenta Oświęcimia, dyrektorów Oświęcimskiego Centrum Kultury i Międzynarodowego Domu Spotkań Młodzieży oraz dyrekcji zarządu szkół. Podczas spotkania uczniowie zaprezentowali również działania szkoły w ramach tzw. edukacji ekologicznej, omawiając wyniki ankiety przeprowadzonej wśród uczniów gimnazjum, czy jestem kulturalnym ekoobywatelem Europy.
Uczniowie Gimnazjum nr 2 w Oświęcimiu zaimponowali mi dzisiaj nieprawdopodobnie, nie tylko żywością debaty, rozpiętością tematów, ale tak samo, żeby się o coś zapytać, to trzeba się tym tematem interesować i już coś wiedzieć. Więc tutaj oni zaprezentowali rzeczywiście dobrą wiedzę o tym, jakie są wyzwania dzisiejszego społeczeństwa polskiego i wyzwania dla społeczeństwa europejskiego, ale równocześnie to, co bardzo imponujące jest, ta debata była technicznie fenomenalnie zorganizowana. I myślę, że gdyby nasze spółdzielnie mieszkaniowe, rady osiedlowe, rady samorządowe, może też Sejm, tak dobrze, na tak porządnym poziomie i tak zdyscyplinowanie prowadzili dyskusje i debaty jak dzisiaj tutaj w Gimnazjum nr 2 w Oświęcimiu, to podniósłby się poziom debaty polskiej w ogóle. I tego życzyłabym bardzo, żeby więcej osób tutaj przychodziło do tego gimnazjum i debatowało z tymi uczniami. I zaspokajało tak samo ich ciekawość dotyczącą ekologii, żywności genetycznej, źródeł energii, czy powinna być nuklearna, czy powinna być odnawialna, Budżetu siedmioletniego, unijnego, relacji z innymi krajami w Unii Europejskiej, naszej roli, wchodzenia do euro albo nie wchodzenia do euro, no to są rzeczywiście niezwykle ważne tematy, które widzę, że tych młodych ludzi tutaj żywo zajmują, więc wierzę w to, że oni Polskę będą prowadzili we właściwym kierunku.